Poważnie.
Nie. Na ducha no nie wyjebałem jajec, na Staśka też nie wyjebałem jajec przecież. Przecież oni sami odeszli.
Widzicie coś na
Bo kurwa weź się tłumaczy.
Kamil Stasik wpłacił 5 złotych. Ralaf co twój stary odjebal ze chodzi na bransolecie, bo widzieliśmy zamialne noce, gdy wszedł do pokoju ci rusacic i co z Waldusiem. Jebać mlodego, jebać mlodego, jebać was wszystkich odbiorców Stasik Kamil Krol Stasik Kamil Krol z Kielc.
Mam go. Kamera 52.
Kurwa ten. Jak cię lubi i szanuje, to cię nie oszuka. I się ciebie boi, to i cię nie oszuka. A Stachu jest taki, że kurwa będzie udawał, że cię lubi. Chuj wie co mu odjebie i chuj. I skoczy z kwiatka na kwiatek. No ale to jest debil, no. Staśka bardziej nie lubi niż duch.
Jesteśmy w złym
Ale chociaż chuj go wie, duch w szpitalu leży to. Chuj wie, czy by go ktoś tam do innej firmy nie zgodziłby się iść. Jakby ktoś go tam na gościa chciał wziąć. Ja myślę, żeby pojechał w pizdu. Jakby ktoś go tam wziął z tych wości. Ale Staśka przecież wszyscy oszukują dookoła.
Iście sukces.
Tak mi się wydaje. No kurwa, mieszkanie przepisał. Kredyty jakieś tam brał, kurwa.
Nie daj się tobie pochwalić.
On jest jakiś zakręcony, naprawdę ten Stasiek.
Prestiżowej
Łatwo z nim, kurwa, zmanipulować.
Dokąd go wysłaliście? Wszyscy na ziemię.
Wydaje normalny w miarę. Człowiek, bardzo normalny.
Wpłacił 4 zł. Wyjebany dziś na donaty dla was 40 ZL, daj to mlodemu teraz.
Tak, daj to, ja wiem, do czego ty dążysz, ja wiem, do czego ty dążysz, kurwa. W tym jeszcze leczeniu, przed tym jak miał żółtaczkę. Tak mi się chociaż wydaje, że już na starej chacie mu chyba proponowałem kilka razy detoks.
Nie ma się czym martwić.
Chociaż kurwa trochę te inne rzeczy niepotrzebne były, fakt, te kurwa kociołki, nie kociołki.
Jeśli sukces, jeśli to wszystko.
To może trochę niepotrzebne było, ale chuj tam, no było, minęło.
Jeśli jest się czym martwić. Mówiłeś, że to będzie łatwe. Wiem, co mówiłem, ale nie spodziewałem się tak skomplikowanego.